Cześć droniarze, ja jestem Łukasz i jak zawsze witam Was na kanale Drono Strefa. W dzisiejszym odcinku nie będzie o dronach, a o tej hulajnodze, czyli będzie jazda testowa i małe podsumowanie. Zapraszam do oglądania materiału. Podobnie jak z hulajnogą VSET 8, którą miałem do testów, tak i z TechLife'em X7. Będą dwa odcinki, czyli ten jest drugi i będzie już ostatni o tej hulajnodze. A mianowicie będzie to takie małe podsumowanie techniczne, moje odczucia, no i też film z jazdy. Czyli film z jazdy będzie za chwilę, najpierw trochę suchych faktów o tej hulajnodze, także nie przedłużając, zaczynajmy. Hulajnoga jest hulajnogą terenową, jest bardzo duża, jest masywna, ma dwa pompowane koła z przodu i z tyłu, są też dwa hamulce tarczowe z przodu i z tyłu, no bo gdzie by indziej. Ma też stacyjkę, którą pokazywałem na unboxingu. Stacyjka myślę, że mogłaby się przydać w mieście, ponieważ jeżeli przypniemy naszą hulajnogę do jakiegoś słupka, czy też miejsca na rowery, no to wtedy możemy wyciągnąć stacyjkę, no i nikt na pewno jej nam nie będzie tam uruchamiał, ruszał i przestawiał jakichkolwiek parametrów. Także myślę, że stacyjka jest dobrym udogodnieniem, no i też wygląda to dużo poważniej, bo wygląda to trochę tak jak już poważniejszy sprzęt, niż jakaś taka mała hulajnoga, którą możemy odpalić bez niczego. Także stacyjka dodaje temu charakteru, no i też jest zabezpieczeniem. Dodatkowo też torbę zamontowałem w końcu tak jak trzeba, zamontowałem ją z przodu, ponieważ z tyłu nie było to jej miejsce, tak jak na unboxingu myślałem, i to też nie jest haczyk na torbę, a mianowicie jest to haczyk po to, żebyśmy jak złożymy hulajnogę, to tutaj też jest haczyk, możemy wtedy to zaczepić, wziąć hulajnogę za całą tą ramę, no i też ją gdzieś przenieść. Ja używałem tego do wnoszenia tej hulajnogi do mnie do biura na drugie piętro. Nie jest to najlżejsza hulajnoga, bo waży 35 kg, także jest co nosić, no ale jest to też terenowa hulajnoga. Ma ona dwa silniki, jeden z tyłu, drugi z przodu, po 1000 W każdy, a w szczytowej mocy chyba 1600 W. Sprawdzę na moją ściągawkę. Tak, w szczytowym momencie ma to 2 razy 1600 W, czyli mamy 3200 W pod nogami. Jest to naprawdę dużo. Tutaj dodatkowo mamy dwa przyciski koło lewej manetki, jest Eco Turbo i Single Dual. Przy Eco Turbo jak włączymy, no to na każdym biegu ma ona 25 km na godzinę ograniczenie, a przy Single Dual no to mamy albo jeden silnik tylko tylny załączony, albo jak wciśniemy Dual, no to mamy wtedy dwa silniki załączone, tył i przód. Hulajnoga ma światła z przodu i z tyłu, z przodu są to takie dwa reflektory. Nie są one powiedzmy do tego, żeby oświetlać drogę, są bardziej do tego, żebyśmy byli widoczni. Ja znowu też w nocy za dużo nie pojeździłem, tym bardziej, że znowu u nas się popsuła pogoda w Polsce, ale wykorzystałem ten czas, gdzie mieliśmy tej pogody, tak już się zaczynało wiosennie, na to, żeby pojeździć tą hulajnogą, no i też pokazać Wam te moje odczucia z jazdy. Także już ten film był przygotowany no ze 2 tygodnie wcześniej niż emisja tego odcinka, no ale powiedzmy czekało to w swojej kolejce na swoją porę. Zasięg, jaki podaje producent przy tej hulajnodze, to jest 60 km.
Ja zrobiłem na jednym ładowaniu tak naprawdę coś około 40 km i jeszcze mi została jedna kreska, aczkolwiek to nie było takie łagodne jeżdżenie, a no pałowanie, tak, cały czas dwa silniki, przyspieszałem, zwalniałem, przyspieszałem, zwalniałem, sprawdzałem ją na różnych odcinkach drogi. Naprawdę rowerzyści dziwnie się na mnie patrzyli, jak ich wyprzedzałem. No może nie do końca to jest bezpieczne, no ale powiedzmy na chodniku, gdzie są piesi, powinniśmy ograniczać tą prędkość do tych 25 km na godzinę, ale tam, gdzie jest jakaś droga, powiedzmy osiedlowa, gdzie są samochody, no to myślę, że można się już próbować rozpędzić. A co do prędkości maksymalnej, no to zapraszam Was na film z mojej jazdy. Tam zobaczycie, do ilu kilometrów na godzinę udało mi się rozpędzić, także już nie przedłużając, zobaczcie sami. Ok, dzisiaj podobnie tak jak było z Visetem 8, zrobimy sobie jazdę próbną tej hulajnogi, której był unboxing na kanale, czyli Techlife X7. Przejedziemy się ulicami Olsztyna, pojedziemy trochę w inne miejsce niż Visetem. Trochę się boję tej hulajnogi, naprawdę. Tu jest 1000 watów mocy chyba w każdym silniku, albo łącznie, nie jestem pewien. Ale trochę się boję, bo jak próbowałem jeździć tym po korytarzu, to na jedynce i powoli. Tutaj dodatkowo mamy przycisk Eco Turbo, teraz jest na turbo. To dużo nie zmienia, przynajmniej tak jak na korytarzu próbowałem. I single i dual. Możemy zapiąć drugi silnik, wciskając tak. Też sobie to przetestujemy. Także na razie będę jechał na jednym silniku. Także ruszamy. Na jedynce jeden silnik. Jedzie się dość przyjemnie. Podobnie do Viseta, aczkolwiek widzę, że już mam 28, 29, 31 km na godzinę na pierwszym biegu, tak? Mamy też trzy biegi. To mi się udało już sprawdzić <laughs> w biurze. Widzę, że to jest na pewno mocniejsza hulajnoga. No jest większa też przede wszystkim. Druga sprawa, że ja nie mam windy w biurze, muszę ją na drugie piętro wtargać. Nie bardzo mi się chce, ale no cóż, czego się nie robi dla recenzji. Przejdziemy sobie tutaj na drugą stronę ulicy. A, tutaj nie ma chodnika, ale chyba tam jest chodnik, z tego co pamiętam. Także spróbujemy tam sobie pojechać. Hulajnoga naprawdę duża, dostojna, wzbudza zainteresowanie innych. Widać, że to już nie jest taka zabawka. No i też budzi pokorę <laughs> jeżdżących, bo już patrząc jak na jedynce jadę tylko 35 km na godzinę na małym odcinku drogi, to rzeczywiście robi to wrażenie. Też przypiąłem tak jak trzeba ten pojemnik z przodu, że nie w tą stronę, tylko w tamtą. Tutaj też jest jakiś taki, powiedzmy, nie wiem, haczyk na kask, czy też na zakupy. Jest też stacyjka. Ok, mamy zielone, jedziemy. Aż hulajnoga zamieliła w miejscu. Także dalej jedziemy, tak jak przy Wisecie, ulicami Olsztyna. Fajnie, że mogę potestować te hulajnogi, naprawdę. Ta hulajnoga, tak jak już mówiłem, przeraża mnie trochę. Trochę się jej boję, ponieważ budzi respekt.
No i czuć, że na tej jedynce ona rzeczywiście może pojechać. Ok, tutaj mamy taką drogę, tak właśnie myślałem, że tu uda się trochę pojechać prosto, bez ludzi. Dobra, mamy jedynkę, na jedynce jechaliśmy 35 km na godzinę. Dobra, spróbuję wrzucić dwójkę. No to jest dalej jeden silnik, tak? Jeszcze mamy dodatkowy tryb z drugim silnikiem, 33 na godzinę. Za dużo tu więcej nie chcę iść. A włączę drugi silnik, ale na jedynce. Mam jedynkę i drugi silnik. Wow, ale wyrywa. <laughs> Nie wiem, czy to było słychać, ale trzeba trzymać dobrze kierownicę, bo przód wyrywa, no i tył, no to normalnie, tak jak było przy jednym załączeniu, znaczy no przy jednym silniku. Dobra. Dwójki nie będę wrzucał, bo tam ktoś idzie. Wyłączę drugi silnik, żeby tu spokojnie minąć tych ludzi. I zobaczymy, co możemy wycisnąć z tej hulajnogi dalej. Tak naprawdę to zawieszenie dobre, ma ona dopuszczalny większą ładowność niż Wiset, no bo Wiset ma chyba obciążenie max 120, to jest chyba max 150, o ile dobrze pamiętam. No i też jest droższa, tak, ona kosztuje prawie chyba 7000, 6900. Dokładną cenę wam wyświetlę gdzieś tutaj w filmie, bo nie pamiętam. No, nie jest to typowo hulajnoga do miasta, aczkolwiek w mieście może być śmiesznie z tą hulajnogą. No, okej. Spróbujemy się tu przecisnąć. Jedziemy ścieżką rowerową, to na rowery też muszą uważać. Dobra, udało się. Jeżeli chodzi o jazdę tą hulajnogą, no to dalej, to sprawia mi wiele, wiele frajdy. Tak podobnie jak przy Wisecie, chociaż już czuję, że ta moc jest dużo fajniejsza. Dobra, załączamy drugi silnik i pod górkę tutaj nie ma, że boli, to idzie tak. To idzie jak trzeba. Dobra, włączmy dwójkę. Wow! <laughs> Tu dalej pod górkę ciągnie. Dobra, muszę tu jakoś przejechać. No i zaraz sobie sprawdzimy max prędkość na biegu numer 2. Dobra. No mam dwójkę, dwa silniki i próbujemy tutaj... O, znowu przejście, shit, ale już 42. Ja pierdzielę, <laughs> to jest masakra. 42 km na godzinę to jest dopiero dwójka, nie? Dobra, musimy poczekać, czerwone światło. Ogólnie zauważyłem, że przy dwóch silnikach jak ruszamy, mamy załączone, to trzeba spokojnie tą manetką gazu, bo wyrywa strasznie koło z przodu. O, nawet było słychać, że coś tu się dzieje. Okej, próbujemy. No i tak chyba maksa nie wyciągnę, bo Szybko to się zmienia. 48 na godzinę, ale muszę już hamować, bo mamy tutaj kolejne przejście dla pieszych. A nie chciałbym się z samochodem spotkać. Jak to mówią, szalejmy, ale z rozsądkiem. Dobra, pod górkę mamy. Ale myślę, że pod górkę to nie będzie dla niej problemu, żeby osiągnąć jakiś maks. Dobra, pod górkę się teraz rozpędzam, tak? 31, 35, drugi bieg, dwa silniki. Teraz trochę się zaprę mocniej. Dobrze, że ja kask założyłem. 41 km na godzinę pod górkę, 40. No naprawdę, jestem pod wrażeniem, nie ma to jakiegoś tam dla niej problemu, że to jest wzniesienie i to dość duże wzniesienie, bo to nie jest mała górka, nawet widać, że tutaj pan pcha rower, bo nie dał rady podjechać pod górkę, a my co? Naciskamy tylko sobie manetkę gazu i podjeżdżamy. Myślę, że i tak tu trzeba będzie zaraz zawracać gdzieś, chociaż nie wiem, ile ta ścieżka rowerowa trwa. Dobra, sprawdzimy tą ścieżkę rowerową, dokąd ona tu się ciągnie, bo tu zaraz na zatorze w Olsztynie wjedziemy. Okej, tu jakieś roboty, tu trochę spokojniej. <laughs> A widać, jak rowerzyści zjeżdżają, albo się boją, że ci od hulajnóg to są szaleńcy, albo no rzeczywiście ta hulajnoga wygląda jak taki mały motorower. Dobra, przejechaliśmy, panowie pracują, ręce w kieszeni. No nie wiem, wydaje mi się, że będzie trzeba chyba zawrócić. Tu może objedziemy to osiedle dookoła, powinien być tam przejazd, no bo tu już nie będzie takich ścieżek. I zrobimy tam max testy prędkości tej hulajnogi. No tu są jakieś wzniesienia, spróbujemy podjechać. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. O, trochę śniegu. Dobra, trochę śniegu, ale nie chciałem się po prostu wywalić. No i pod górkę, drugi bieg, dwa silniki, no to to jest masakra, nie? 34, 35 km na godzinę. Dobra, spróbujemy tutaj wjechać z powrotem na tą ścieżkę rowerową, którą przyjechałem. Bo tutaj te ulice takie są średnie. Dobra, może tu się trochę ulicą przejedziemy. Okej. Myślę, że mogę trochę ulicą. No i tu jest pod górkę, dwójka, 37, 3, 40 km na godzinę pod górkę, 42. No masakra, to tak przyspiesza, to jest tak responsywne. Mógłbym tym jeździć, gdybym miał tą windę w biurze. <laughs> No, dobra. Wjeżdżamy na ścieżkę rowerową i tu jest z górki, więc spróbujemy jakiś maks wyciągnąć na tej dwójce. Ale myślę, że 45 to będzie maks. Może pod 50 podejdzie. No dobra, jest 50 km, 51, no ale jest z górki. 52 i to jest drugi bieg. Boję się. <laughs> Naprawdę się boję tej prędkości na tych kółkach.
Robimy hamowanie silnikiem, pewnie odzyskuje jakąś energię, bo to chyba ma właśnie te hamowanie silnikiem i odzyskiwanie. Także to też jest spoko, jeżeli chodzi o zasięg, bo to zawsze nam zwiększa zasięg hulajnogi. Aczkolwiek ja testuję tak naprawdę jakieś maksymalne osiągi, no bo to każdy, tak jak i przy dronie, ile najdalej poleci, no to tutaj ile najszybciej poleci. Znaczy pojedzie w sumie. Dobra, jedziemy. Jedziemy pod górkę. 40 km na godzinę na drugim biegu to nie jest naprawdę ciężkie dla tej hulajnogi. Dobra, zwolnijmy, bo żeby tu przypadkiem ktoś mi nie wyjechał. Mamy zieloną falę akurat. Udało się. W porządku. Nie no, naprawdę przyjemnie się tym jedzie. No i te 40 km na godzinę to jest... Widać, że ludzie tak patrzą dziwnie. <laughs> Dobra, tutaj przejedziemy sobie. Znowu się udało przejechać przez śnieg. Nie wiem, czy to widać na filmie, ale to mi naprawdę sprawia dużo frajdy ta jazda. Albo byśmy zrobili testy, tutaj jest taka uliczka i ona chyba do oczyszczalni prowadzi w Olsztynie, to spróbujemy tą ulicą się tu przejechać. Tu nie będzie dużo samochodów, to nikogo nie będę denerwował. O, ale kałuża, ale tam powinno być trochę pod górkę, to nie powinno być aż tyle kałuż. Nie chciałbym też gdzieś tu w tą kałużę wpaść, bo to nie wiadomo, jak ona głęboka jest. Dobra. O Jezu. No, czyszczenie. Dobra, przejedziemy przez tą kałużę. Kurde, no to jest offroad, nie? To jest offroad. Tutaj nic nie rusza. Dobra, mam nadzieję, że przejedziemy, już tam nie będzie kałuż. A tutaj powinno być w porządku. Dobra. Ciśniemy. Jeszcze drugi bieg. Muszę się przyzwyczaić, żeby włączyć trójkę. Naprawdę się boję tej trójki. 40 km na godzinę to jest nie do pomyślenia. Hulajnogą. I to tak szybko. 44. Tak szybko ona osiąga tą prędkość na tych dwóch silnikach. O, okej. Wcisnąłem teraz ten Eco Turbo i ten Eco chyba ogranicza prędkość do 25 km na godzinę. Zresztą zaraz zobaczymy. To mam wciśnięte Eco. Tutaj na dole koło tych dwóch silników. No i rzeczywiście 25 na godzinę. Czyli teraz jedziemy z bezpieczną prędkością. Dobra, włączamy to. Ciśnie. Naprawdę ciśnie. Okej. 43 km na godzinę, nie? To jest nie do pomyślenia.
Dobra, wciśnijmy trójkę. Tylko nie wiem, czy tutaj da radę. Dobra, muszę tu zawrócić, bo to jakieś roboty są. Także nie będziemy tu panom przeszkadzać. Chociaż to jest jakieś tylko zwężenie. Może byśmy spróbowali. Nie, będziemy zawracać. Już czuję, jak sobie ubrudziłem kurtkę z tyłu. Dobra, zawracamy. Trójka. Pod górkę i ciśniemy. Nie, tutaj jeżeli chodzi o przyspieszenie, o testy, to chyba nie ma co robić. Dobra, jest 30 km na godzinę. 40. Ej, dobra. Pojedziemy na równiejszy chodnik potestować to, bo tutaj to trochę jest masakra. Za dużo dziur chyba wyszło po tym mrozie. Dobra, przejedziemy tam na ten chodnik, gdzie byliśmy na początku. Myślałem, że to będzie trochę równiejsza ta droga. A niestety, jak się jeździ samochodem, to to lepiej wygląda. No ale spróbujemy, nie powinno być źle. Dobra, pojedźmy na ten chodnik, bo ja naprawdę chcę zobaczyć, ile on na tej trójce wyciągnie. Ale jeżeli chodzi o taki środek transportu, to ja się coraz bardziej przekonuję do tych hulajnóg. Tylko tyle, że błotnik tutaj w tych hulajnogach jest taki jakby trochę za mały i przy takiej pogodzie jak teraz to mocno chlapie z tyłu. Dobra, tutaj spróbuję może na chodnik wjechać. Myśmy tam chodnikiem przejechali. Bo nie chcę tutaj przez te wody gruntowe jechać. Okej. Spróbujemy tak o. Jak widać, nierówności wszystkie wybiera dobrze. No amortyzacja jest naprawdę w porządku. Tak jak na Wisecie było. Za dużo tutaj nie czuć. Ale ta trójka to naprawdę boję się jej jeszcze. <laughs> Dlatego nie chciałem tam na nierównościach, no bo to jednak małe kółka, mimo wszystko, mimo że ona ma większe niż ten Wiset, nie wiem ile dokładnie. Ale zaraz spróbujemy. Dobra. Tu sobie przejedziemy, tam będzie ten chodnik, będziemy się powoli zbliżać już do końca naszej jazdy, ale tą trójkę jeszcze przetestujemy. Bo można było nazwać film, że jazda testowa, próbuję wrzucić trójkę i się boję. Dobra, tutaj możemy przejechać. Tutaj panowie stoją, czekają. Okej, wy stoicie, czekacie, a ja jadę. Oj, dobra. Tam zaraz trójeczkę wrzucimy i zobaczymy. Przejedziemy tylko tutaj kawałek. Dobra, trójeczka. Sprawdzamy. Manetka do oporu? Nie.
Ten śnieg mnie przestraszył. Dobra. Tutaj trzeba przejechać na ten, ja zapomniałem, że jechaliśmy to. Dobra, pojedziemy tu odśnieżonym. Trójeczka. Do oporu. Próbujemy, ile do końca nam się uda. Chyba że ktoś nam wyskoczy. No wolniej się rozpędza, na dwójce jest najbardziej chyba dynamiczna, ale mamy 40 km na godzinę. 45. No ja myślę, że do 60 by się bujnęła, jakby tak długo mieć dużej prostej. Ale to już jest śmierć w oczach. <laughs> Musiałbym mieć większą prostą, żeby się rozpędzić do tych 60 km na godzinę. Chyba żeśmy na ulicę wjechali. Trochę strach. Dobra. Spróbujemy jeszcze tutaj w prawo pojechać, tą trójkę przetestować, bo mi to nie daje spokoju. Dobra, jedziemy. Tutaj testowaliśmy Wiseta, tylko po drugiej stronie jechałem. Z tego co pamiętam. No ale jest, no 45 to jest mięciutko dla niej. Trochę długo się rozpędza na tej trójce. Dwójka mi się bardziej podoba, szczerze powiem, bo jest tak jakby ograniczone to do 45 km na godzinę, ale ona jest bardziej wtedy responsywna. A tutaj to trzeba ją nieźle piłować. Dobra, <laughs> ścigam się z tym samochodem, nie? Jedzie tutaj obok, nie wiem, czy go dobrze widać. Nie, no dobra. Samochód to jest samochód jednak. Mamy kawał prostej, 42 km na godzinę. Trójka, dwa silniki. 45. No to naprawdę musiał mieć z górki, żeby tu 60 ona na godzinę wyciągnęła. Ale i tak jest niezła frajda. Dojadę tutaj do hotelu i będziemy zaraz zawracać i na dwójce spróbujemy, ile ona pojedzie. Na dwójce wydaje mi się, że jest prędkość podobna, maksymalna, a jest bardziej responsywna. No tutaj 45 km na godzinę, wiadomo, jakby ktoś przyszedł, kto waży 60 kg, to pewnie by i pojechał 60 na godzinę. Ale dobra, wrzucimy tutaj dwójeczkę. Dwa silniki cały czas, bo na jednym to już mi nie sprawia frajdy. No i na dwójeczce no jest 30 już na godzinę, 35, 40. 4, no na dwójce mam wrażenie, że lepiej idzie niż na trójce. Na trójce pewnie bym potrzebowała się rozpędzić, tak, no powinno być długo i tak dalej, ale widzę, że ta dwójka Nawet 50 na godzinę, no masakra. No dwójka ma lepsze przełożenie, no jednak do osoby, która jest wyższa i cięższa, no jakbym ważył pewnie 60 kg, no to pewnie bym odleciał na niej. No ale powiedzmy ta dwójka to jest optymalne rozwiązanie, tak jak dla mnie, do miasta, żeby sobie tutaj pojechać. Okej, tyle to by było z wrażeń z jazdy. Wrażenia podsumowując jednym słowem, wow, super. Także no co, widzimy się zaraz w biurze, no i tam sobie podsumujemy to, tak jak podobnie i przy Wisecie, także już za chwilę, widzimy się w biurze. Jak mogliście zauważyć na filmie z jazdy, hulajnoga sprawia naprawdę dużą frajdę. Porównując ją do tej mniejszej hulajnogi Viset 8, no to to jest naprawdę potwór. Potwór, który może pojechać w teren, wciągnie nas pod każdą górkę, no ale mamy coś za coś. Ta waga 35 kg, no to nie jest najlżejsza waga, także ciężko się nią przemieszczać. Powiedzmy innymi pojazdami nie możemy też, w sensie innymi pojazdami chodzi mi o to, że nie możemy jej włożyć nigdzie do bagażnika. Aczkolwiek też kierownica się nie składa tak łatwo jak w Wisecie, ponieważ tak naprawdę jak zamontujemy tą kierownicę raz, to już ona raczej tak zostanie, chyba że będziemy chcieli ją sobie dostosować do swoich potrzeb. Jeżeli chodzi o amortyzatory, no to te amortyzatory, jeden z przodu, drugi z tyłu, naprawdę świetnie wybierają nierówności i jedzie się płynnie, nie czuć żadnej dziury, możemy przejeżdżać przez krawężniki, możemy na niej prawie że skakać z tych krawężników i nic się nie powinno stać. Rama jest solidna, nic mi się nie połamało przez ten okres testowy, jedynie co, no to podciągnąłem trochę hamulec, bo chyba linka była trochę wyciągnięta. No ale to jest egzemplarz testowy, także już podejrzewam, że dużo osób nią jeździło, także mogło się to zdarzyć. No jeżeli mamy tylko linkę do wymiany z elementów eksploatacyjnych, no to nie jest to na pewno duży koszt i na pewno każdy sobie poradzi, to jest tak samo jak w rowerze. Największym minusem tej hulajnogi to chyba jest jej cena, bo cena, jak sobie dobrze zapisałem, to jest 6899 zł, czyli prawie 7000 zł. Tak naprawdę, jeżeli ktoś chce tylko poruszać się po mieście i dojeżdżać do pracy, no to myślę, że ta cena może być trochę za duża, aczkolwiek jeżeli ktoś musi przemieszczać się powiedzmy do pracy, czy codziennie rano gdzieś musi dojechać i ma kawał długiej, prostej drogi, gdzie nie ma pieszych, no to jeżeli ma te wolne 7000 zł, no to tą hulajnogą można się wtedy rozpędzić i szybko dojechać do celu. Aczkolwiek zalecam na tą hulajnogę kask przynajmniej. Myślę, że też taki jakiś strój wzmocniony, taki coś ala motocyklowy byłby też wskazany, ponieważ no wywrócić się przy takiej prędkości powiedzmy około 50 km na godzinę na takiej małej hulajnodze, małej, w porównaniu do hulajnog innych jest duża, ale no jednak to są małe kółka w porównaniu na przykład do roweru, czy też porównując to do samochodu, no to nie jesteśmy aż tak mocno bezpieczni. Także mimo wszystko wiadomo, bezpieczeństwo przede wszystkim, także warto uzbroić się w jakieś kaski, strój ochronny albo jakieś ochraniacze. Także podsumowując, hulajnoga sprawia wielką frajdę, to jest niezaprzeczalne. Jeżeli miałbym dostać ją za darmo, używałbym i jeździł non-stop, ponieważ jest to naprawdę duża zabawa i duża frajda, ma to duże przyspieszenie, czuć ten moment. No i naprawdę ta hulajnoga W każdym momencie ma zapas mocy, żeby nas podciągnąć pod każdą górkę, czy też wyprzedzić jakiegoś rowerzystę i tak dalej. Jeżeli chodzi o cenę, no to tutaj jest jedynie mankament, no ale jeżeli ktoś chce mieć super sprzęt w teren i że na pewno wszędzie podjedzie, no to jak najbardziej polecam. I to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że był on dla Was pomocny, jeżeli planujecie zakup swojej hulajnogi elektrycznej. Link do tej hulajnogi macie w opisie tego filmu, także tam możecie wejść na stronę sklepu producenta, no i ewentualnie ją kupić, jeżeli się zdecydujecie. A Wam jak zawsze przypominam o moim sklepie internetowym www.dronostrefa.pl. Tam możecie kupić drony i akcesoria do swoich dronów, oczywiście z kodem rabatowym, który jest w opisie tego filmu, macie zawsze wszystko taniej. Czyli dodajecie produkty do swojego koszyka zakupowego, wpisujecie kod rabatowy i dostajecie wtedy cenę specjalną. A jeżeli podobał Ci się odcinek, no to zostaw łapkę w górę, a jeżeli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, to zostaw subskrypcję, aby nie ominął Cię kolejny materiał. Z mojej strony to tyle. Dzięki, do zobaczenia. Cześć!